Cześć, jestem Andrzej Listowski. Witam Was na kanale ListowskiMotors. Zapraszam na relację z mety siódmego rajdu Gratów Bielskich. pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, godzina piętnasta. Jesteśmy przed budynkiem Urzędu Miejskiego w Ustroniu. Większość samochodów już przybyła na metę. Organizatorzy. A tu uczestnicy. Fiat Punto, D U, Mazda z jakimś słusznym błotnikiem, żeby było widać, że to naprawdę jest grat. Volkswagen Transporter T trzy, trzecia generacja. Tu piękny czerwony garbus. A tutaj
Stój! Już, za blisko.
poczciwy maluch. Tu inny garbus. Bardzo ciekawa modyfikacja. Zrobiony na terenowy. Terenowe opony. Zawieszenie chyba podniesione.
On, on e, powiedział
Lakier matowy. To właściwie nie jest lakier, ale taki rodzaj gumy, która jest odporna na uderzenia kamyków. Kolejny Volkswagen. Kolejny maluch.
No to znaki nie były, tu były źle.
I również Bayerische Motorenwerke też jest tu maluch z pierwszej, z pierwszych serii, jeszcze z lat siedemdziesiątych. Citroen G S Kombi, to rzadki samochód. Tu inny Francuz, Renault pięć. Kolejny Volkswagen, tutaj Golf, Fiat Panda, Panda pierwszej generacji. Jest stosunkowo rzadko spotykany w Polsce Ford Explorer, też pierwszej generacji. Ford Explorer, o, prawdziwy grat. Bardzo dobrze wygląda, odpowiednio nieumyty, troszeczkę uszkodzony. Tak jak powinien wyglądać. A tutaj również bardzo prawidłowo został zaparkowany, jak widzę, Fiat Seicento. I kolejny Volkswagen Transporter w wersji Caravelle z dodatkowym wyposażeniem w postaci rdzy na progach i innych elementach karoserii.
Ten Saab tutaj trochę nie pasuje, bo nie ma żadnych uszkodzeń lakieru. Żaden zderzak nie jest e, uszkodzony, nie obwisa, nie widać rdzy. W środku nie zniszczony, nie, nie, zdecydowanie nie pasuje tutaj ten, ten samochód. Serena z imponującą ilością naklejek. No, Serena też nie ma uszkodzeń, ale Serena niewątpliwie jest gratem w każdym stanie. Nawet jeżeli ma błyszczący lakier, tak jak ten egzemplarz. Suzuki Vitara. Lakier matowy. Terenówka, prawdziwa terenówka. <clears throat> Stosunkowo mało samochodów z dawnego bloku socjalistycznego. No nie licząc polskich, oczywiście polskie są, ale nie widziałem jeszcze ani jednej Skody, Łady, Daci. Ale za to jest, tutaj jest U A Z czterysta sześćdziesiąt dziewięć B. Bardzo charakterystyczny dla tamtych lat samochód wojskowy właściwie, radziecki. Tutaj, jak widać, skrzyżowany z Mercedesem, być może również z innymi markami. Kierownica z Mercedesa, fotele nie wiadomo z czego. Także egzemplarz ciekawy, modyfikowany. Renault Megane Cabrio. O, każdy kabriolet zawsze jest fajny. Również francuski. Spotkałem właściciela tego Saaba, o którym mówiłem, że się nie nadaje. Pokaż, Jurku, w takim razie, że jednak się nadaje ten samochód na rajd gratów. Myślałem, że to jest tylko brudny, bo
Zderzak, zderzak uszkodzony, proszę bardzo.
no tak, tutaj jest.
Chcesz rudą, no to tylko trzeba coś ściągnąć, jest ruda.
No niewielki, niewielki.
No ale dobrze, ale jest.
Niewielki, bardzo mało. No dobrze, no warunkowo jesteś dopuszczony. Kilka innych pojazdów, które wcześniej nie wpadły w obiektyw. Renault dwadzieścia pięć. No, rzadko spotykany samochód. A tutaj Mercedes W sto dwadzieścia cztery. No, kiedyś to był obiekt marzeń i to naprawdę dobry, udany samochód z lat dziewięćdziesiątych. No, wszedł do produkcji w osiemdziesiątych jeszcze. Tak, konstrukcja lat osiemdziesiątych, bardzo udane auto, do, do dzisiaj może służyć jako samochód użytkowy. Tu jeszcze jedna Panda i jest, o, jest Skoda. Jest w końcu Skoda.
No i to B M W stosunkowo nowy i stosunkowo e, mało graciarski. Samochód Fiat Tipo w prawdziwie graciarskim stanie. Piękne progi. Bardzo udany egzemplarz. Wartburg. Przy czym jest to Wartburg jeszcze z silnikiem dwusuwowym. Było to słychać wyraźnie, jak przyjeżdżał. Nie żaden silnik z Volkswagena. Prawdziwy taki Wartburg, jaki powinien być. Pyr, pyr, pyr. Zweitakt. Zweitakt motor. Uczestnicy nadal przyjeżdżają. O, między innymi tutaj Opel Ascona, Nissan Sunny. A tutaj Renault. O, Renault z jakąś porządną wyciągarką. Terenowe, napęd na cztery koła. Stosunkowo mało przedstawicieli samochodu Made in Italy, ale właśnie przyjechała Lancia. A za nią piękny Fiat Argenta. Fiat sto trzydzieści dwa Argenta. Rzadki samochód. Cabrio nawet stosunkowo skromny, tak jak ten Fiat Punto, ale i tak wygląda przepięknie, przyciąga wzrok i daje wspaniałe wrażenia. Ta piękna Toyota to samochód organizatora. Nie tylko samochody. Pojawił się również skuter Osa. I coś z Japonii. Prawdziwy grat przejechał tak, że nie zorientował się, że to już meta. Przejechał linię mety. Teraz Opel Manta. Opli stosunkowo niewiele, ale jest najbardziej typowy samochód ścigaczy, niemieckich ścigaczy z lat dziewięćdziesiątych, Opel Manta. To była taka specjalna kategoria kierowców. Nazywało się to w Niemczech Manta-Fahrer. Hallo Manta-Fahrer! Achtung, Achtung! <laughs>
Jak tam, panie, życie?
No, jak trasa?
Trasa. A, mieliśmy awarię hamulców.
Trasa, trasa. A, no to prawidłowo.
Wyciek, to jest niesamowite. I pracował nas facet z, z Lanci, rozumiesz? Włoskie jeżdżą, niemieckie się psują.
Tak? No, <laughs> a no jak rajd gratów, tak powinno być. No?
Nie mogę tego przeżyć. Sam, sam go kupowałem, sam go wkręcałem.
Ja, ty... A, ja tylko raz startowałem i do mety nie dojechałem. Nie? <laughs> Ale Manta wygląda pięknie. Super, super.
pięćdziesiąt jeden proszona tu do wyjaśnień.
Tutaj na zwycięzców czekają nagrody i puchary.
Pamiętajcie, że na rajdzie gratów tradycją jest brak tradycji, czyli każdy rajd jest inny. Nie ma koloru rajdu, nie ma loga rajdu, wszystko zawsze jest inne.
Ale komandor ten sam.
Komandor jest ten sam, ale to się może zmienić. Może też zostać na przykład nie zmienić. A ja sobie będę skuterem elektrycznym jechał i ładował akumulatory co dwadzieścia kilometrów. No to nadeszła wiekopomna chwila. Nadejszła wiekopomna chwila.
Nie, pod sklepem pierwszym.
Z wynikiem cztery przecinek czterdzieści dziewięć. Maciek Karkut z towarzystwem na Golfie czwórce.
Klasycznie.
Wręczamy, wręczamy kubek. Gratuluję. Załoga Mucha Mucha. Fiat Panda? Mamy ich tu? O. Adam Pietrzyk, Karolina Kubica, prosimy. Miejsce trzecie. A, z pilotem. Gratuluję, gratuluję z pilotem. Wykonany przez warsztat statuetka i kubek.
Super, dziękujemy bardzo.
Słynna citroeniarska załoga e, Drabek Bojda na Citroenie jest miejsce drugie. Gratulujemy. Gratuluję.
Ale to zrób ten wiesz jak na zawodach do góry coś, żeby
Sąsiadom niemalże. No i załoga, która zwyciężyła z wynikiem dwa przecinek trzydzieści osiem punkta. Michał Bożek, Jakub Roj. Gratuluję. Gratuluję. O, oczywiście, trzyosobowe.
Tak, Skoda sto pięć.
Załoga na Szkodzie sto pięć jest to kolejny, kolejne zwycięstwo tego bolidu w rajdzie Gratów sto pięć. To znaczy tej marki i tego modelu. Dziękuję za liczny udział. Z roku na roku jest coraz, z roku na rok jest coraz więcej załóg. Dziękuję sponsorom, między innymi warsztatowi, między innymi firmie Ustronianka. Jak to w Ustroniu bez Ustronianki coś robić? E, dziękuję oczywiście miastu Ustroń i miastu Skoczów, które się bardzo postarały.
Ceremonia rozdania nagród zakończona. Jeżeli podobał się Wam film, łapka w górę. Jeżeli nie podobał się, łapka w dół. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Na razie, cześć!